Siemanko, jestem Yanek, witam was w kolejnym odcinku i muszę wam podziękować. Jeszcze nie ma 200, ale jest już, kurde, co ja klikam. Jest na sprawie 200, znaczy was, przy mnie, w sensie, no. <laughs> Chciałbym wam, nie was, wam bardzo podziękować z osobna, bo to wszystko jak na razie dzięki wam. No i co, i oby tak dalej. Tam chyba zostało, nie wiem, z 3 subskrypcje do 200, więc co za różnica. To powiem teraz, czy w kolejnym odcinku, więc zapraszam was do subskrybowania, żeby to szło dalej. Do 1000 fajnie by było wbić do końca tego roku. Wiem, że to jest wysoka poprzeczka, ale fajnie by było, więc możecie subskrybować. Ale dzisiaj zajmiemy się sianiem soi i musimy wyjechać tutaj i nakarmić zwierzoki, bo trochę bida. Patrzcie, widzicie? Bida u nich. No i gnojówkę dobrze by było wywieźć. Więc w sumie możemy zrobić tak, że tą łychę tu zostawimy. Jedziemy tą ładowarką zasypać soję, potem wracamy tutaj. Bo trzeba te belki wywieźć do góry, bo ciężko jest wyjeżdżać z powrotem, jak się ten nabierze. Aha, ja tu chyba paleciaka nie mam. Ciekawe, gdzie jest paleciak. Bo ciężko się wyjeżdża i będzie to trzeba podnieść. A co to jakieś tam? Aha, to jest roślina z mapy chyba. O, widły są tutaj. Git. Możemy wracać i jechać na pusto, znaczy się. Czy tam miłyszka będzie potrzebna? Nie będzie. Jest mi tylko potrzebna tam widły do palet. Tutaj do beli jest. Dobra, ładujemy nasiona i będziemy nawozić gnojówką. Ja dziękuję, jak można to było tak zepsuć. Miałem jedno proste zadanie. Tym John Deere'kiem musimy odjechać, żeby on tutaj tam nie stał, nie przeszkadzał. Ładujemy sobie nasionka i dajemy dziada, żeby siał, a my w tym czasie nakarmimy zwierzoki, sprzedamy jajka i gnojówkę też nie sprzedamy, tylko nawieziemy, a to co by zostało, to nie wiem, sprzedamy może? Ale na styk, co jest? No jeszcze dwa worki wejdą. Chyba. Nie pamiętam ile zbiornik ma, ale powinny wejść. Aha, nie może tu zostać, bo ja muszę nią pojechać. Dobra, to nieważne. Chciałem ją tu zostawić, żeby jak skończy się nasiona, żeby po prostu podjechać i nasypać, ale zapomniałem, że się tak nie uda. A wiecie co sobie spróbuję? Spróbujemy zrobić tak, że bez mojego jeżdżenia zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, wiem, że tutaj nie wyjdzie. Zrobimy Jeden przejazd tylko w jedną stronę. Albo inaczej. Stawimy się tu. Teraz jedziemy tam, bierzemy widły do bel i... A, karmimy krowy. Potem jedziemy nakarmić kury i sprzedać jojka. Gdzie by to wytargać? Tutaj, o może. O, to chyba dobry pomysł będzie. Dobra, jest ślicznie poukładany. Teraz czas na karmienie krów. I ogólnie ogarnąłem to, że trzeba 8000 litrów trawy i zapomniałem, ile słomy. A to ogólnie 8000 to jest jedna kostka, ale tutaj jest tak, że i skoszona kabina, że patrząc litrażowo to nie każda ma 8000 ta trawy. Kurde, 40.1. Chciałem tu równe 40 i 60 uszczelić. A to ogólnie z tego co pamiętam, to chyba tutaj musi być 60 do 40 i tak mieszanka dobrze wychodzi. Tak. Jeśli robicie w nim, to róbcie taką mieszankę, że 8000 litrów trawy i resztę wyrównanie 60 do 40. Jak macie 60 do 40, to sypiecie reszta kiszonki. Jest idealna mieszanka. W sensie jedynie brakuje tego składnika dodatkowego, ale to tam kij z nim. Dobra, ja skończę karmić krowy i widzimy się za momencik. No momento. No i dobra, prawdopodobnie nawet to chyba nie wszystko wejdzie. Czekajcie, aż zobaczymy. Krówki. O, to troszkę wejdzie. Chyba 120 tysięcy litrów wchodzi do teraz dla krówek. No, miałem rację. W sumie on sobie tu może stać. To trzeba zabrać. Aha, gnojówkę dobrze by było rozlać jeszcze. Albo nie. Bierzemy pick-upa. Jak to się idzie? Sianie, bardzo dobrze. Bierzemy pick-upa i jedziemy po jajka. Jajka możliwe, że pracownik pojedzie wywieźć, a my w tym... Albo nie. Kurde, żebym wyleciał. Jeszcze inaczej. Bierzemy ciągnik, bierzemy przyczepę, bierzemy ziarno dla kur, jedziemy po jajka, a traktorem nam pojedzie pracownik. To brzmi jak dobry pomysł, nawet bardzo dobry. Ja cię nawrócę mu, bo nie wiem, czy się sam by nawrócił. Ty mi pojedź. A, gdzie ja w ogóle pojechałem? Po co ja tam jechałem? Myśmy tam chyba sprzedawali, nie? Tu? Chyba tu. No. I pojedź tu i tu. Cyk. Jednak nie pojedzie. Ja dobra, wyjadę mu na drogę już całkowicie, bo... Ach, ci pracownicy. No czemu nie? Co jest? Tu? No co za bałwan? A nie wiem, a tu i tu? A spróbujemy autem. Może autem będzie mógł. Stoi na asfalcie. Przejedź tu. Dobra, szybciej zajadę sam niż będę się bawił, bo to... A kurde. A ciekawe czemu? Przecież tutaj już mi jeździli. Czy na tą drogę nie jest naniesiona droga? W sensie droga do... jako droga dla tego... Dla pracownika. Widzieliście, kurde, jakie drifty? Wyjazd, kury, kurde. To ja też pięknie stanąłem, no ja dziękuję. O, słychać, że V8. Patrzcie, za 200 tysięcy można go kupić. Ej, fajnie jakby jeszcze pokazywało pojemność silnika, bo tu chyba tylko konie pokazuje, nie pokazuje pojemności. On tu kosi, my teraz polecimy z jojami. Chlebek, kurde, prawie. No dobra, trochę brakuje do 8 koła, ale fajnie, fajne takie siano za prawie, że nic. Dobra, połowa przyczepy jest wysypana. To teraz możemy polecieć tu. Aha, to w sensie, że... Dobra, niech on tu nam sieje. Ja wam tego też nie będę pokazywał całości. Bo to bez sensu w sumie tego siania. To, że chyba lubicie, jak ciągnik jeździ i sieje. To już jak chcecie. Ale podsumowując, no to jest tu uschnięta kukurydza. Ale nie o to mi chodzi. Ogólnie to tak. Krówki nakarmione, kozy wydojone, kury zniesione. Dokładnie tak. Ale błotko. No i zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Aha, chciałem powiedzieć, żebyście subskrybowali kanał, żeby no, było więcej subskrypcji. <laughs> Dobra, nieważne. To było żałosne. Żebyście subskrybowali kanał, bo tak jak mówiłem na początku odcinka, fajnie było do końca roku wbić 1000, a tak patrząc mniej więcej po tym, jak teraz idzie, to może jest jakiś cień szansy. Ja w was wierzę i trzymajcie się do następnego. Siemka.